Cześć, witam Was serdecznie. Kolejny raz udaję się na śmietnik. Właśnie sobie będę do niego szedł. No i chciałem Wam już pokazać zapakowany do wywózki na złom ten złom, który udało mi się wykopać i oczyścić teren. Jest dużo złomu. Blachy cynkowe. Tu jest kolorek, miedziucha. Tutaj już jest żeliwo cienkie, żelastwo cienkie oraz grube żelazo ciężkie. Jest też cała torba aluminium. Zebrałem też współczesne rzeczy i takie tam. Więc jest tego dużo. Jutro jadę to wywieźć na złom. A przy okazji nakręcę sobie filmik na skupie złomu. No i to, co znajdę, to, co sprzedam, te pieniądze przeznaczę, może uda mi się coś kupić na tym skupie złomu. A ja sobie idę taką dróżką i na śmietnik. Widzicie, to są wszędzie dołki. Jest to po rozminowaniu, po saperach. Zostawili pełno dziadostwa złomu oraz zostawili też niezakopane dziury. To trochę dziwne, że tak zrobili, no ale co poradzić. Pokażę Wam też jeszcze moje miejsce. Patrzcie. Będzie pyszna kolacja dzisiaj. Patrzcie, jakie duże kanie, zdrowe. Więc super. Więc sobie zbiorę je potem i obtoczę w bułeczce, w jajku i zrobię z tego kotlety na kolację. Oto następna kania. Tam też. I tam piękna. Piękne, duże kanie. I są smaczne, więc super. Dobra, udaję się na śmietnik. Dzisiaj w tej przerytej ziemi wziąłem wykrywacz, więc poszukam jakichś drobnych rzeczy na wykrywaczu. Może uda się jakiś nieśmiertelnik, odznaczenie trafić. Na pewno też trafię butelki, bo zawsze tam trafiam butelki. Dzisiaj sobie troszkę posiedzę na tym śmietniku. Zrobię pewnie dwa odcinki, no i zobaczę, co mi się uda znaleźć. Dobra, podążam sobie tą dróżką na śmietnik. Oraz oczywiście pewnie znajdę dużo złomu i znowu zapakuję go i wywiozę z lasu, oczyszczę teren. Dobra, trzymajcie się, widzimy się już na miejscu. Piona!
Jestem już na śmietniku. Zaraz się rozpakuję. No i przeryję ten teren tutaj. Pełno, jak widzicie, potłuczonego szkła. No ale wśród tego mogą być i fajne rzeczy, fajna drobnica, którą przeoczyłem, przerzucając ziemię. Mogła być jakaś moneta czy odznaczenie sklejone w ziemi i to przerzuciłem. No ale czas pokaże. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, co się uda dzisiaj znaleźć. Ale na pewno coś wyjdzie, no więc oczywiście Wam wszystko pokażę. Może wyjdą jakieś super rzeczy, może będzie jakiś strzał, oby tak było. Dobra, uzbrajam się w sprzęcik i widzimy się już zaraz przy sygnałach. Jak na razie to tyle. Tyle złomu żelaza. Pełno aluminium. Jest nawet kolorek. No co wyszło? Łuska. Rurka taka miedziana. Tu takie coś z ołowiu. No, kawałek od lampy naftowej. Takie tam pierdółki. Nic na razie nie ma. Jest to na śmieci i to na sygnałów. No ale może wśród tych śmieci wyjdzie coś fajnego. Idę dalej nagrywać. Patrzcie, jaki gar mi teraz wyszedł. Fajny kształt nawet. No ale agonia już rozwalony. Bardzo dużo tych garków tu znajduję. Mniejsze, większe. I się robi znowu kupa ze złomu. Mówię wam, multum tego złomu, tu jest multum. A już będę drugie auto wywoził teraz. Oj, a jeszcze pewnie dużo wykopię. Teraz takie coś wykonane z miedzi. Na dole jest sygnowane Made in Germany. Tu dalej nie wiem, czy są jakieś napisy. Mi się to kojarzy z dzwonkiem rowerowym. Z tą dolną częścią. No ale nie wiem, mogę się mylić. Ale widać, że było srebrzone. No może mógł być dzwonek. O, tu jest jeszcze chyba jakaś firma. Ta. Też są Feld, Selt. Nie wiem, trzeba by to oczyścić, wtedy będzie widać. Spróbuję potem to podczyścić i zobaczymy te napisy. Patrzcie, teraz mi się coś takiego trafiło. Też z miedzi. Nie wiem, czy to jest jakaś klamka była, czy zakończenie czegoś. Nie mam pojęcia. No ale ciekawostka. Ciężkie i duże. O, jest tych sygnałów, wam powiem. Nie dość, że śmieci, to jeszcze na dodatek. I koloru też jest dużo. Dobrze, coś się dzieje. No ale może coś wyjdzie fajnego. Mam nadzieję, że wyjdzie. Jak się pochodzi, to powinno wyjść.
Patrzę sobie tu, a pod liściem jest zakryta buteleczka. Jest cała. I to z napisem Wider W. <laughs> Fajnie. Mówię wam, pełno tego, to trzeba chodzić, patrzcie. Tyle grzebania, że szok. No i fant oczywiście. To na śmieci najpierw. Trzeba się przedrzeć, a potem fanciki. Ale będą jeszcze wychodzić, będą. Patrzcie, i przy okazji kopania jest buteleczka, może cała będzie, zobaczymy. Dobra, wyciągam. Patrzcie, i przy kopaniu sygnału <laughs> WHW kolejne. Fajnie, jest trochę pęknięte, ale to się podklei i będzie cac. Któreś z kolei już tu WHW. Super, niedługo całą kolekcję sobie zrobię. Pomocy zimowej. Fajnie. No a tak poza tym co? Kupa śmieci. I koloru, i nie koloru. Ale nie poddaję się, chodzę dalej. Patrzcie, co teraz mi wyszło. I to na oko, jak kopałem sygnał. Czekajcie. Piwko. Albert Beutel, Diewenow. <laughs> Mam taką jedną, tylko zieloną. I napis nie jest tak poprzecznie, tylko jest tak dookoła napisane. Super. 3 butle już od piwka. Jeszcze brakuje mi tylko kamieńskiej do kolekcji. Ale jaja. <laughs> Super, mega, mega. Tak sobie chodzę i patrzcie, jak kopałem, to wyszła porcelanka od piwa. To jest właśnie ta butelka, której szukam. Z kamienia pomorskiego. Tu jest jedna rzecz. Tu drugi korek. I tak sobie wszystko leży. Tu jakiś mały koreczek też od butelki. Też wezmę, bo dopasuje do innych. A tutaj złom. Przejdzie trochę słońce, to wam pokażę. Powiem wam, że mało. Na wykrywaczu nic ciekawego. Zobaczcie, jaki piękny kieliszek musiał być z pięknego szkła. No ale niestety nie jest cały. Bardzo łatwo się to tłukło i żadnego nie znalazłem całego, a piękny by był do kolekcji. No ale co, teraz przy okazji sygnału kolejna butelka w warstwie. Szampanówka. No zawsze sztuka to sztuka. Coś się dzieje. A na wykrywaczu totalnie nic fajnego. Pełno złomu oczywiście i miedzianego, i żelaznego, aluminiowego, cynk, ale nic, nic takiego fajnego. Niestety. No ale tak to bywa. Jeszcze jedna butelka mi się trafiła. Po winie chyba.
Ładne szkło, zielone. Tu coś okrągłego. Tu trzeba patrzeć, powiem wam cały czas, bo mogą być te WHW oraz innego rodzaju rzeczy. Dobra, ja już na dzisiaj kończę. Nic specjalnego nie wykopałem, więc przejdę chyba do kopania ręcznego. Zaraz też zrobię z tego filmik, przekopię jakąś warstwę na butelki. Dużo mi właśnie wychodzi, jak ręcznie przekopuję, niż na wykrywaczu. Chociaż klamrę znalazłem na wykrywaczu. Coś na pewno by się znalazło, no ale jak to bywa, nieraz się znajdzie, nieraz się nie znajdzie. Nie zawsze musi być super. Ale jestem zadowolony, zobaczcie sami, pokażę wam tylko jeszcze złomu, ile uzbierałem. Znowu tona złomu. Pełno aluminium. Tu jest dużo koloru dzisiaj wyszło. No będzie z kilogram, bo niektóre rzeczy ciężkie są. Tu jest miedź. O, jeszcze udało mi się taką szczoteczkę znaleźć. Też niemiecka. Tutaj złom żelazny. No i dwie butelki, które biorę. Obetnę je u góry i zrobię sobie szklanki. Szkoda, żeby poszły w niepamięć. A przynajmniej będę miał dwie ładne szklanki plus na półce całe butelki. Tą butelkę mam całą. A tą szukam całej, ale nie mogę niestety znaleźć. No ale może mi się jeszcze poszczęści i znajdę. W sumie już mam trzy z tego miejsca. Każda inna. Super. Dobra, więc na dzisiaj koniec. Jeszcze tylko pokażę Wam te najładniejsze fanty. Ułożyłem je sobie w cieniu. Jest WHW. Jest ta piękna butelka dziwnowska po piwie. Tu jest to WHW. Tutaj takie butelki. Ta jest ta mała, bardzo ładna. Podoba mi się. Dwie porcelanki na oko. W sumie wszystko na oko tutaj znajduję. Masa się tego wala tutaj, masa. Niektóre bardzo ładne rzeczy, ale niestety potłuczone wszystko. Piękne kufle były, ale też ani jednego nie znalazłem. Tak to bywa. Dobra, uciekam dalej. Teraz zrobię filmik z przekopywania ręcznie warstwy. No i pewnie uda mi się coś znaleźć. Dobra, dzięki wielkie, że oglądaliście. Trzymajcie się i do następnego. Piona!